And a police force caught off guard.
Siemanko, witam was, Boski z tej strony.
Sky 5 has the exclusive story.
Mam tu coś dla was.
Warning to our viewers, this story contains graphic images.
A co? No oczywiście Battlefield Hardline, najnowsza produkcja z serii synkowanej logiem Battlefield, najnowszy tytuł. Grałem w niego od wczoraj, wczoraj dostałem klucz do bety, bo to jest właśnie beta w to, w co teraz gram. No i co mogę powiedzieć? Troszeczkę już mam tutaj przegrane. Mieszane uczucia. Postaram wam się troszeczkę tutaj przybliżyć to, co tutaj właśnie widzicie na ekranie.
Armored trucks rendered helpless in downtown Los Angeles, brazen thieves working in broad daylight, and a city waiting to see what comes next.
Zaczynamy właśnie jedną z mapek, jeden z trybów, który się nazywa Heist.
Sky 5 has the story.
Drugi tryb, który mamy dostępny w becie, to tryb Blood Money. Tryb Heist, który właśnie teraz będziemy rozgrywać, polega na tym, że mamy dwie furgonetki. Antyterroryści muszą nie dopuścić do tego, by terroryści z tych furgonetek wzięli pieniążki i z nimi zwiali. Drugi tryb, który mamy dostępny w becie, to jest Blood Money. W tym trybie mamy safe w jakimś tam miejscu i z tego safe'u musimy jak najszybciej, jak najwięcej pieniążków wydostać i do swojej furgonetki zakosić. To samo robią terroryści, to samo antyterroryści, z tym, że na przykład my możemy z furgonetki, która jest z obcej drużyny, wrogiej drużyny, też podkradać pieniążki, także trzeba nie dość, że te pieniążki z sejfu, to trzeba też te pieniążki, które zebraliśmy, chronić. Mamy cztery klasy, bardzo podobne z Battlefielda, no łudząco podobne. Jest to operator, czyli szturmowiec, mechanik, czyli inżynier, enforcer to jest wsparcie i profesjonal, czyli nasz snajperek. Fajnie, że tryb się zaczyna dopiero, bo tak sobie zrobiłem szybki meczyk. I postaram się wam tutaj pokazać w przybliżeniu. No wpuść mnie do środka. Startujemy z punktu, z posterunku policji i walimy teraz do ciężarówek, które już widzę starają się przejąć nasi wrogowie. Starają się je rozbroić, znaczy wywalić drzwiczka i zakosić pieniążki. A ja się tutaj gdzieś rozstawię.
Here, you take the wheel.
Spróbujemy coś. Dobra, jeden leży. No dalej, panowie, przejmujcie. Posłaniam troszeczkę. Na dole mamy drugą ciężarówkę. Pyk, tak jest.
No i co jeszcze o tych trybach? Łudząco podobne do Battlefield 4. Gra ogólnie, grafika, silnik, sterowanie, łudząco naprawdę podobne. To całe menu, które tutaj widzicie, jest typowo, typowo Battlefield 4, nie da się ukryć. No źle czy dobrze? Z jednej strony dobrze, bo dosyć silnik i to wszystko mieli fajnie rozwinięte, z drugiej mamy tą samą grę z innymi trybami. Tak naprawdę. Jeżeli ktoś spodziewał się zupełnie nowego tytułu, innowacyjnego, to się nie doczekał. Bo według mnie to jest skok na kasę. EA. No. Myślałem, że ktoś tam siedzi. Skok na kasę. No ale mam jak naprawdę wiele, mam naprawdę wiele optymistycznych nadziei związanych z tym tytułem. Uwielbiam te klimaty, to zabawa w policjantów i złodziei. Tak zwana zabawa w policjantów i złodziei. Zawsze lubiłem coś takiego. O, leżysz. Także na pewno znajdzie swoich pasjonatów. Duże też jest powiązanie, które tutaj dużo też niezłych rzeczy jest z Paydaya dwójki. Sam w ogóle ten klimat tych włamywaczy, tych rabunków. Mamy dużo nowszych gadżetów, których nie mieliśmy w Battlefieldzie czy w poprzednich częściach. Jak na przykład nie mamy min laserowych, które możemy sobie na przykład na ścianie tutaj gdzieś tam przymocować. I możemy, ktoś kto przejdzie przez ten laser, wybuchanie mamy na przykład tak z takich linek, na przykład z jednego budynku, sobie po lince możemy zjechać na drugi budynek. Bardzo nam to ułatwia przemieszczanie się. Mamy trujący gaz, mamy maski przeciwgazowe, mamy na przykład no, standardowo, czyli tam C4, które miał wsparcie technik z tubą, czyli z RPG-iem, z Javelinem. Nie widziałem tutaj nigdzie na razie samolotów, nie widziałem nigdzie czołgów, także mam nadzieję, że tego nie będzie, bo to wtedy by była zupełnie inna gra. I czekam, mam taką cichą nadzieję, ale sądzę, że tak będzie, że dostanę jakąś taką mapkę, albo nawet kilka mapek mini, takie mikro, jak z Close Quarters w Battlefieldzie 4, w których będę mógł się wyszaleć, powalić po ścianach, zobaczyć ten system zniszczeń, co się dzieje. Widzę, że ktoś tam biegnie po drugiej stronie ściany, to nie walę w niego i nie czekam, aż biegnie, tylko walę przez ścianę, bo wiem, że ściana zaraz będzie rozwalona. No czekam po prostu na to.
Czekam po prostu na to i myślę, że się doczekam. Bo to, co naprawdę tutaj widzimy w tych dwóch trybach, to jest tylko taki przedsmak, co nas czeka w tej grze. Czekam, na pewno czekam z niecierpliwością. Jestem optymistycznie nastawiony, ale ktoś, kto się naprawdę spodziewał zupełnie czegoś innego, to się moim zdaniem nie doczeka, bo tak jak mówię, większość to jest Battlefield. Tak jak chyba już wspomniałem wcześniej, że to jest skok na pieniądze i nie ma co ukrywać, EA rok po roku robiąc gry z tej serii, no to tylko chyba liczy na to, że po prostu na tym zarobi. Bardzo przyjemnie mi się w tą grę gra. Nie ma porównania z Battlefieldem 4 na konsolę PlayStation 4, bo mam oczywiście z tym problem. Chciałem odpalić i wyskakuje mi błąd. Sprawa zgłoszona do Sony. Czekam na odzew. Zobaczymy, co tam powiedzą. Mają dzwonić albo jutro, albo od razu w przyszłym tygodniu. No, nie mogę się przysiąść. Pewnie jestem w tej furgonetce. Fajna sprawa, możemy się odradzać na pojazdach, czyli ja tą furgonetkę gdzieś tam sobie rozstawię. Inni z mojej drużyny i z mojego zespołu całego mogą się inni gracze odradzać na tej furgonetce, co bardzo pomaga, bo nawet nie musi nikt w tej furgonetce siedzieć, gdzieś tam z boku sobie ją ustawiamy i możemy się na niej zrespić. Teraz właśnie doszliśmy do momentu, w którym należy te walizeczki przejąć i uciec z nimi. Ale widzę, że to chyba obstawili ten punkt. No nie, to jest właśnie efekt, jeden z efektów Levolution. Widocznej mapie. O właśnie, ten dźwig, który tutaj stał, nam się rozwala, zahacza o kolejny dźwig. Nie, on się łamie na pół. I wtedy nam tam ta druga część, nie, tam jest drugi dźwig. Tam drugi dźwig również leży. Bardzo fajna sprawa, bardzo fajny efekt, przynajmniej na PlayStation, bo pad nam się cały trzęsie, nie możemy w ogóle tego ogarnąć. Cały monitor, znaczy cały ekran nam się również trzęsie. Fajna sprawa. O to w tym chodzi wszystkim przecież, nie? Co tutaj mamy? Chyba nie udaje nam się tej paczuszki przejąć, widzę. Tam ją obstawiają. Protect. Dobra. To protect. A, my jesteśmy przecież antyterrorystami, czyli musimy ją ochronić. Ja się obstawię gdzieś może na jakimś wyższym miejscu.
Bardzo przyjemnie mi się gra, powiem wam szczerze. Jeżeli ktoś gra w Battlefielda, to nie będzie trudno mu przeskoczyć na tą grę i przeskakiwać sobie z jednej gry na drugą, bo gry są łudząco podobne, sterowanie jest praktycznie identyczne. Także nie ma się co bać, że po paru godzinach z tą grą, z Hardline'em będziemy musieli się znowu przyzwyczaić do czwóreczki, bo to jest jedno i to samo. Teraz mamy tutaj czas, w ciągu którego musimy utrzymać, czyli mamy 7 minut 31 sekund. Trochę tego czasu jeszcze nam zostało. O. Trochę tego czasu nam zostało. No. Jak tam statystyki w ogóle? To jest film pokazowy, także nie patrzcie tutaj na to. O, ale ich tutaj więcej matka nie miała. Niepotrzebnie wyskakiwałem, trzeba było granatu rzucić. Widzicie, że ten ekran, ten killcam jest zupełnie taki sam jak w Battlefieldzie 4, czyli mamy tą postać, która tam gdzieś sobie biega i widzimy dokładnie, gdzie się podziała. O, właśnie ukradli nam chyba walizeczkę. Wsiadamy do samochodu i ścigamy ich. Troszeczkę szybsze są te policyjne muscle cary niż czołgi z Battlefielda 4 czy z Battlefielda 3. Na pewno seria Battlefield dzięki temu tytułowi zyska taką pozycję odmienną, bo to nie będzie Call of Duty, to nie będzie Battlefield, to nie będzie żadna z takich stricte wojennych gier, tylko tutaj mamy już to uniwersum, tak jak mówię, myślałem troszeczkę, że będzie więcej takich sandboxowych wstawek w grze, bardziej będzie, wiecie, świat GTA, czyli możemy tu sobie wejść, skorzystać z tego samochodu, z tego pojazdu, ale tak niestety nie ma. No ale to graficznie pewnie też jesteśmy jakoś
Suspect suppressed! Throwing grenade! Man down!
ograniczeni. A, dobrze. Pięknie. O! Nie wiem, co mi zleciał tutaj z celownika. To jest fajna też opcja, możemy używać tego pistoletu maszynowego podczas gry profesjonalnej. Może pogramy z kimś innym, ale to za chwilkę, jak zginę jeszcze raz.
Żeby wam przybliżyć te inne klasy, które są tutaj dostępne. Ale żywcem są ściągnięte z czwórki. Także jeżeli ktoś szykuje się, że tutaj dostanie nie wiadomo jaką klasę. Fajnie to było rozwiązane w Payday'u. Myślałem, że będzie podobnie, że możemy sobie na przykład jedną klasą rozwijać umiejętności, które chcemy. Myślałem, że to właśnie tak będzie, że będziemy sobie rozwijali naszą postać. Nie ma tak, że zdobędziemy jakiś poziom i od razu automatycznie odblokowuje nam się jakaś broń czy jakiś tam dodatek. Nie, musimy sobie go wykupić. Zarobione pieniądze przeznaczamy na wykupywanie dodatków, wykupywanie broni. To też jest fajnie rozwiązane, bo zdobywając automatycznie jakiś tam level, nie będziemy mieli już dostępnych danych broni, tylko trzeba po prostu sobie je wykupić. I to wszystko. Jeżeli sobie nie wykupimy, to nie będziemy mogli z niej korzystać.
Suspect spotted!
Dawaj. No. Dobrze. No i udało nam się wygrać. Nie wiem, czy był ostatni zabity przeze mnie. Tak to wyglądało. Słuchajcie, zdecydowanie polecam, ale nie oczekiwałbym tego, że będzie to zupełnie gra inna od tego, co mieliśmy do tej pory. Przyjemnie się gra. Ja jestem naprawdę pełen optymistycznych tutaj myśli i pełen nadziei, że spędzę tu wiele godzin. Mam nadzieję, że tyle samo albo i więcej co w Battlefieldzie 4 i w Battlefieldzie 3. Tak naprawdę, jeżeli chcecie skorzystać i spróbować dostać się do bety, logujcie się na stronie battlefield.com, tam możecie sobie się poprosić o klucz, nie wiadomo, czy dostaniecie, dostałem wczoraj, kilku moich znajomych dostało dopiero dzisiaj, Peter na przykład, czy Patrio dostali dopiero dzisiaj. Ale też dostali, także nie wiem, czy to losowanie, czy każdy dostaje, ciężko powiedzieć. Także jeżeli macie możliwość PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox, Xbox One, PC, czyli stara generacja, nowa generacja, każdy będzie miał dostęp. Tutaj są mapki na 15, nie, na 15 graczy, mam nadzieję, 15 graczy w drużynie, mam nadzieję, że to będzie troszeczkę rozwiązane, większa ilość tych graczy, te mapki troszeczkę większe, ale to dopiero się okaże w pełnej wersji gry. Także dzięki za uwagę, mam nadzieję, że troszeczkę Wam tutaj przedstawiłem więcej o tej grze, że troszeczkę Was zachęciłem, żeby chociaż spróbować sobie zagrać w demo, jak wyjdzie, jeżeli w ogóle wyjdzie, żeby sobie zagrać w betę, albo nawet zakupić już ten tytuł.
The LAPD is working to surround suspects responsible for an attempted armored truck heist in downtown Los Angeles. Sky 5 asks viewers to avoid the area until further notice.
Pozdrawiam, trzymajcie się. Pa.
PlayStation.